Witam, dzisiaj odbieramy nasz airdropik YUM. To jest za staking na przykład Kujira. Musimy połączyć tutaj nasz portfel Keplr, Kujira, Cosmos. Zaznaczamy. Podłączamy, OK. To jest claim. 8 coś tego dostanę. Tego nie mam. Także to jest tak. Maya Mask. Jeżeli macie coś takiego, OK. Claimujemy sobie. 367 godzin zostało do odbioru tego. OK. Tu możemy sobie zrobić 2000 mają followersów. I teraz OK. Kakao na tutaj zaraz zobaczymy, czy to będzie można. Gdzieś to jest odebrane, ale poczekajcie. No właśnie, poczekajcie. Na Avalanche, ale nie widzę tego tokena. Zaraz zobaczymy. No okej, trzeba podłączyć też. Zaraz zobaczymy, poczekajcie.
Coś tam działa. No dobra, ale wiecie, jak odebrać. Link zostawiam wam w opisie filmu. A jak to sklejmować, to zobaczymy. Może będzie na, poczekajcie, Blue. Może będzie na Kujira. Swap tego. No właśnie, mamy to tutaj. Nie ma jeszcze tego wylistowanego chyba. Tego kakao. A nie, to jest YUM. Jeszcze raz zobaczymy. No dobra, już odebrałem, ale nie widzę tego. Dobra, trzeba będzie po prostu poszukać. Gdzie to może być? Nie ma. Dobra. Jak coś, to jak znajdę, to wrzucę po prostu info pod opisem filmu. Powodzenia.